I dzień dobry, witam wszystkich w zagraniu Might and Magic 6 The Mandate of Heaven. I witamy was. Ja, Karolina, Michael, Avatar i Kirby. Pająki wielkości różnorakiej. Nie dajmy zatruć, a właśnie, a propos zatruwania. Ty. Rzuć ten czar. Protection. Wow, to nawet nie wiedziałem, to bardzo przydatne, czyli to działa na wszystkich. Protection for... <laughs> Okej, niezbyt dużo to dało. No dobra, zawsze to tylko 3. 3% ochrony przed trucizną. Lepsze niż 0. Dobra, kolejna jakaś odnoga. Mówiłem już, że to miejsce jest dosyć spore. Jeśli mówiłem, to jeszcze raz to mówię. No, to była reakcja dosyć szokująca. Nie powiem, ale spokojnie, to jest tylko Wand of Stunning. Tak, to jest różdżka, czyli jeżeli na przykład wpakuję to komuś, to zamiast atakować będzie automatycznie rzucał czar, jaki jest zaklęty w różdżce. W tym wypadku jest to czar Stun, który tylko odpycha przeciwników, więc nie jest to jakoś specjalnie przydatne i ma 51 użyć. Oczywiście to zostawię sobie. Kto wie, być może będzie się przydawało jakby żeby jakiś boss, trzeba go cały czas odpychać od drużyny w sumie. I tu jest... Wow! Tam się na dół da zlecieć. I coś chciałem powiedzieć? A nie wiem. Coś o tym ewentualnym użyciu różdżki. Wow! What the hell? Po pierwsze, tam coś jest niby. Tam są pająki, dobra, ale tutaj jest... To są na dole pająki, ale one nie trafią do mnie w żaden sposób, więc będą się trochę tam boczyć, czy jak to nazwać, po prostu będą tam stać pode mną. Okej. Bez użycia magii poproszę. O, come on, przecież macie bless. A, czyli to jeszcze dalej gdzieś prowadzi. To chyba na dół właśnie prowadzi. No dobra. Na dół to na dół. Albo może nie. No gdziekolwiek to prowadzi, to prowadzi. To idziemy tam. Shit, strasznie dużo.
Dobra. Ej, jakiś kogoś uciekł chyba. Albo nie. No i tak, to faktycznie zjeżdżamy w dół. Czy nie? Nie wiem. Widzę nietoperze i pająki. Na razie nie jest aż tak trudno, jak się spodziewałem, muszę przyznać. I już załatwiłem jedno zadanie teoretycznie, bo znalazłem świecznik. Aj! Czy mam już awatara zatrutego? Czyli niezbyt fajnie. Dobra, czary! Bo tutaj jest trochę kicha. W tego czerwonego chciałbym. <laughs> Tak jest. I dziękuję. Udało się. Dobra, no mamy wszystkich oprócz Karoliny w stanie nie najlepszym trochę. Huh. Generalnie to trochę nie wiem, gdzie to prowadzi. A jestem daleko od wyjścia, co w sumie... Ech, ty jesteś poison, ty jesteś poison. Można by wyleczyć tylko jednego. Dobra, na razie jeszcze spróbuję jeszcze to jakoś przetrzymać. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. O! <laughs> Nie, to na mapie coś tam ze mną było, ale to jest w innym miejscu jednak. Okej, więcej pająków. Nice. Łatwy. Łatwa rzecz. Coś tutaj się znajduje, bo widzę jakiś dziwny kształt. Trochę mnie to niepokoi. Ale najwyraźniej nic tu nie ma. A co to jest? Powiedzcie mi. Teleporter. O nie, ludzie. Jak to mnie gdzieś teleportuje, to po prostu będzie na koniec tej świątyni. A ja nie chcę robić nadtestu, bo bo nie. Bo jak do tej pory ani razu nie wczytałem gry, więc chcę to podtrzymać, tą dobrą passę bez wczytywania gry. Także wrócę się jednak. Nie całkowicie, ale spróbuję odkryć w innym miejscu. A zaraz. O, mordę, tam jeszcze coś było. Dobra, sprawdzić to szybko trzeba. Bo mi to coś mi się wydaje, że tam był taki mały kawałek nieodkryty, to był po prostu ślepy zaułek. Tylko i wyłącznie, aby zrobić mi na złość.
Dobrze, to w miarę szybko biegają. Uuu. A nie, co to za duże pomieszczenie jest nawet. Średnio duże. Wow! My god, ale mnie to przestraszyło trochę. Czyli dobrze tu przyszedłem. <clears throat> Nikolaj. A, czyli trzeba to ją uratować, odratować. Uratowałem ją? A tak, uratowałem, tak, jest. Tutaj. Ale fajnie w sumie, bo już się bałem, że trzeba będzie wywalić kogoś z drużyny tylko po to, żeby ono się zmieściło, a na szczęście. Aż mi tchu zabrakło, jak to dużo mówię. Nie zapycha nam miejsca. Tylko doszło sobie obok nas. Ponadto tu coś się niby znajduje, to będzie... Wow! To był skok. Wow. <gasps> Tajemne przejście! Ale... Okej, ono prowadzi w dół w sumie. A to już w ogóle nie mam pojęcia, nie pamiętam, gdzie to kurde ma prowadzić. Mam bardzo złe przeczucia co do tej drzwi. Mam przeczucie... Nie, chciałbym wrócić i się wyleczyć. Sorry ludzie. <laughs> Nie będę ryzykował. I chyba wpakuję ci jeszcze dodatkowo do rozbrania pułapek. Chrzanić to. Mam wrażenie, aczkolwiek być może się mylę, że te drzwi ranią albo wybuchają jakoś tam. Ale nie wiem, no po prostu to się zobaczy. Ale nie teraz. Jak wrócę i się wyleczy. Przy okazji dziecko tutaj też transportuję, więc... Któż by chciał eksplorować lochy jeszcze z dodatkowo tutaj dziecko z dzieckiem łazić. Oczywiście połowa graczy by tak robiła, ale nie ja. Tak to dobrze mieć powód. <laughs> No, biegać, biegać szybciej, nie da się. Bo przed chwilą mówiłem, że szybko biegałem, ale teraz to już nawet za wolno. Przy takich odległościach.
<laughs> Nie mogę z tą jego miną. Już myślałem, że powie coś w stylu let's get out of here, a kurde, <laughs> on jest taki skrzywiony. Boli! Brzusio boli. Nic nie poradzisz. Dopiero trzeba do pana kleryka tutaj w świątyni. On cię uleczy. Nie za darmo niestety.
Can we assist you?
Za 20. Tego za 10. I to rzućmy trochę na tacę, aby mieć trochę lepiej.
Luck be with you.
Pyk, pyk, pyk i pik. Oraz pyk. Dobra, trzeba odprowadzić dziecko komuś, tylko nie wiem komu. Oraz kandelabr.
I need your help.
To ty byłeś od kandelabru? Bo nie pamiętam. Kurde, komuś ten kandelabr oddaje do jasnej ciasnej. Andover pod B... Jak on się nazywa? Pod Bello? Okej, jeśli będzie pod Bello.
Hello, come on in.
Gościu, mam coś za 1000. No, spoko. I teraz ta się nazywa... Violet Dawson. Gdzie ona jest? Człowieku, popraw się.
Nice to see you.
O, Cobra X, ten się przyda wkrótce. Violet Dawson, no kurczę, kurczę, zobacz.
How are you? Hello.
Sorry.
Hello. Hello.
A, ty, o, to dobrze. Fajnie, że, dobra, 10 żarcia dostałem, w sumie nie najgorzej. Aczkolwiek zrobiłem to dla punktów doświadczenia. Nie potrzebuję żadnych darów. Bla, bla, bla. Coś tam. W sumie nic, tylko żarcie i doświadczenie. Yes! Awansowaliśmy, to się opłacało nadwrócić, tylko po to, żeby można było teraz sobie poćwiczyć. Cieszy mnie to niezmiernie.
How about some training?
How about yes?
Okay. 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 Okay.
No ale to jest prawie za darmo, a potem jak będą awansować na jakieś 50 poziom, to kurczę będzie kosztowało trochę.
Jak tam w ogóle, ile wam zostało do kolejnego na przykład? 3000. No to no, chyba sporo, jak teraz patrzę na tej ilości ich. I najlepiej sobie radzi Karolina, co ciekawe, a najgorzej Awatar. Co, nie wiem, do czego to zależy naprawdę. Okej. Cały czas będę jeszcze pakował ci miecz. Teraz ten gościu w sumie mógłby chyba się nauczyć już ekspertyzy, jeżeli chodzi o miecz. A ekspertyzy miecza się uczy nie wiadomo gdzie. Fire Magic, tak? Nie jestem pewien, czy właśnie teraz już, chyba przy czterech może mieć ekspertyzę, ale to się zaraz sprawdzę. Ty gościu w mace i w magię, czyli pakowałem w ciała, co? Dobra, niech będzie ciała. Tak, łuk. Dobra, teraz trzeba iść do pani, która gdzieś tutaj, albo pana osiedliła w okolicy.
How are you today?
I ta babka albo gościu...
Hello?
Nie, to będzie chyba z drugiej strony.
Hello?
Tu będzie, w tej chałupie obok.
How are you?
Fire Magic Expertise. Ekspertyza, poziom ekspercki. Tak jest, można już jej nauczyć poziom eksperckiego, jeżeli chodzi o magię ognia, co jest absolutnie niezbędne przy czarowaniu jakimkolwiek za 1000.
Okay.
To jest w ogóle what the hell? To nie ma co w ogóle patrzeć na te pieniądze. To jest absolutnie konieczne i teraz widać, jest ekspertem. I zobaczmy, jak to wpływa na czary ognia. Okej, na przykład to jest no, generalnie punkty zwiększają czas, natomiast poziom ekspercki sprawia, że ich jaśniej. Poziom ekspercki zmniejszył użycie magii. A, to po prostu przyspiesza, znaczy może część, będzie mogła trochę częściej rzucić ten czar. Jeżeli chodzi o to. No to, o, Protection from Fire. To będzie przydatne być może. Znaczy na pewno będzie przydatne, jeżeli tylko napotkamy jakieś potwory, które będą ogniem w nas waliły. To i teraz wiem, że temu gościowi... Przecież tu też jest Body Magic Expert gdzieś. Chłopie, ogarnij się.
Temu gościowi tutaj gdzieś będzie.
Greetings and salutations.
Greetings and salutations.
Greetings and salutations.
Wow. Greetings and salutations.
Greetings.
Nie, greetings. Body Magic Expert za 1000.
Okay.
Tak jest, teraz jest ekspertem i tobie to będzie miało też dobry, pozytywny wpływ na twoje czary. Nice. Będzie trochę lepiej leczył, aczkolwiek ten czar jest tak do dupy, jeżeli chodzi o leczenie. Okej, trochę przyspiesza. To ja go i tak nie używam, a to może trochę lepiej zadziała. Ochrona przed trucizną. No, przyda się. Dobra. Wracamy do tego czegoś. A jak już tu jesteśmy, to posprzedawajmy dziadostwo. Sorry, ludzie, wiem, że to nudne, no ale tak to wygląda w zasadzie. Pierw zbroję.
Don't touch the merchandise.
Trochę źle do tego podszedłem.
Come back soon.
Wpierw trzeba wpakować do gościa. Na razie wszystkie te zostawię. To jest na sprzedaż. Też. Też. To na razie nie. Te na razie zostawiam. Dobra, tą kuszę trzeba będzie jakiś naprawić chyba. To można by sprzedać w sumie.
Don't touch the merchandise.
To jest tylko jeden głupi hełm, no ale okej.
Come back soon.
Looking for a weapon?
I teraz tak, to, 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 to. 3d4 plus 4, czy 2d4 plus 5. Chyba to jest mimo wszystko lepsze, ja bym powiedział, bo atak jeszcze plus 5 jest. Jako broń zapasowa. Teraz się zastanawiam się, a po cholerę, jak broń zapasowa, co ty kurczę, robisz? Czasami zdarza się, że w polu, że podczas walki psuje się broń, a nikt nie umie póki co naprawiać, więc na wszelki wypadek zostawiam sobie przynajmniej jedną broń zapasową. O, w sumie tak samo mogłem młot zostawić.
Come again.
Sprzedałem, trudno już. Taki kurde, jestem niekonsekwentny trochę.
Can I help you find anything?
Okej, zobaczymy, co u nas szybko do kupienia. Można kupić. Można kupić. Nie.
Thanks. Can I help you find anything?
Ups. Nie. Special chciałem dać. Intellect plus 4. Wbrew pozorom to jest dla Karoliny. Wiem, że będzie głupio wyglądała. Ale na razie nie kupuję w ogóle żadnych rzeczy, bo wszystkie pieniądze oszczędzam na czary i ćwiczenia. Coś, a, tutaj się jeszcze do tego szybko.
Have a look around.
Thank you.
Dobra, szybko do gościa. I mamy wspaniale tutaj zestawy też porobię
Excellent. It worked. Excellent.
do leczenia.
It worked. It worked. It worked.
Z trucizny ewentualnie, jakby co było źle. I jest dobrze. Gotowi jesteśmy, nie? Coś jeszcze ewentualnie jest coś popsute na przykład? Nie. Muszę coś sprawdzić, sorry ludzie, ale jakich umiejętności się uczy w tej gildii gdzieś tutaj?
What are you looking at?
A, czyli na pewno tu nie ma umiejętności chain. Tak chciałem tylko potwierdzić to. Dobra, idziemy w końcu. Trochę to trwało, ten postój, ale wydaje mi się, że teraz powinno się udać całą świątynię przejść. Ciężka sprawa, jednak ona jest duża, naprawdę. Tu nie ma jakiegoś czegoś za tym przypadkiem. Cudownie. Oj, uważaj, gościu. <laughs> Dobra. Teraz Protection Poison jest 8. Całe 8. Lepsze niż 3 i 0. A kawał drogi nas czeka, ale co tam. I pomyliłem się, jednak nie będzie tutaj tego rodzaju przeciwników, które wydawało mi się, że będzie. I powiem, że wydawało mi się, że to będą szkielety. Ale chyba mi się coś pomyliło. Szkieletów tutaj nie będzie. Najwyraźniej. Czyli pająki, nietoperze i te kobry. Tak, cały czas najbardziej obawiam się kobr. Tylko tych silniejszych, one są dosyć niebezpieczne. Bardzo. It starts! O, come on. Gdzie? Nie dajcie dopuścić przeciwnikom dojść. Ojeju. Trochę i dużo nawet.
Dobra, pokażcie, co umiecie teraz. Czarodzieje. Jeszcze żyje. Wow. Jak to się stało, żebym mógł tak szybko rzucić? Nice. Idzie seria za serią. O, przegapiłem właśnie. Tutaj jest King Cobra. Kurde. W sumie może nawet dobrze, że strzela, wybijemy resztę. O, teraz nic nie da. No, nie śmij mi tutaj nikogo zatruć przypadkiem. Zabić to. Won. Dobrze, udało się. Nie było tak źle. Coś mi tam się rusza gdzieś w oddali. Okej, czyli to było mnóstwo kobr. I teraz znowu jest cisza. O! Przegapiłem trochę. Znowu King Cobra. Nie. Same kobry. Wow! <laughs> Trochę dużo. No już jednak nie są takie niebezpieczne, naprawdę. Tylko nie dać nikogo... Wow! Jestem pod wrażeniem. Dobrze im bardzo idzie. Okej. Ej, są naprawdę dobrzy, muszę przyznać. Jestem z nich dumny. Mamy królową kobrę, która ma całkiem duży pasek zdrowia, jak widać. Skoncentrujmy ogień na niej więc. Nice. I już po niej praktycznie. Myślę, że awatar się zajmie. A. Dobra, już polegnie, ale w sumie dziwne, że się zbliża. Nie boi się. Giń. Dobra, spokojnie, powoli, żeby nie aktywować niepotrzebnie ich wszystkich naraz. Okej, jeden. Dwóch może być. O, kurczę. A dojdzie do tego? Dojdzie. Nie spodziewałem się tego. Dużo kobr, ale jakoś się nie kwapią. O, nietoperze tam z tyłu, co ciekawe. One stoją w miejscu i nie atakują. Teraz dopiero.
Co za niepociumane kobry. Dobra, to już jest za daleko, trzeba trochę podejść. O, jeszcze jedno. Trochę kiepsko, no ale dobra.
It worked!
Co chcę zrobić? Na razie nic. O, blokują mi wszystko w sumie. A, nie da rady zabić jej z daleko, niestety. A i cała obrona poszła. What the hell? Szlag by was pająki. Muszę niestety zrobić takie coś, bo tak to bez sensu. Wow, <laughs> trochę mnie wystrzeliło w górę. Tak, to był odwrót taktyczny. Nie dość, że mi kurde zatruły głupie pająki, to jeszcze mi zatruły Karolinę. Co za głupi pomysł strzelił do łba, żeby zatruwać mi Karolinę, no. Dobra, wykorzystam te napoje, co mi tam. Skoro mam, trzeba je wykorzystać. Gulp. Gulp. No. Skąd te pająki tam przylazły, kurde mi? Zdjąć ich. Tego też. O. To jest. A, wiesz co, rzuć to. O, to teraz widzicie, jest dużo ładniejszy, czy jaśniejszy efekt tego czaru. Przydaje się. Wpierw zobaczmy, co coś to jest za towarzystwo, nietoperki. Aktywowane. Zdjęte z odległości przez awatara. O, prawie. Zabić się. Zabić się. Dziękuję. Czy to się łączy z jakimś mi... Aj, ty! Cwaniaku jeden. Czy to się łączy z czymś, w czym już byłem? Tak jest. Czy nie? Nie, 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 sorry, sorka. To idzie w tamto miejsce na dół. Tam, gdzie aktywowałem pewne potworki dawno, dawno temu. Nic tu nie ma na górze? Dobra, zajrzyjmy tutaj w dół. Wydaje mi się, że tu... Tak myślałem, to będzie gniazdo kobr.
O, pudłujecie. No. Bo wezwę czary. W sensie rzucę czary jakieś. Coś kiepsko to wygląda, dużo ich. A, bo Bless się skończyło. Uwaga. Dobra, udało się. Skoro Bless się skończyło, no to musisz ręcznie rzucić Bless. Całe szczęście przy... Nie wiem, czy przy chyba poziomie eksperckim już da się rzucić czar Bless, w sensie dla wszystkich naraz. Tak jest. Czyli bardzo opłaca się mieć poziom ekspercki. W sumie to kurde, trzeba będzie wpakować mu tutaj wkrótce, tak żeby mieć 4 już jak najszybciej. Opłaca się. Wtedy mógł nawet zwolnić Ewę, aczkolwiek trochę mi żal, bo przyda się, ale chyba faktycznie to zrobię. Dobra. Oraz kaczor. Spadaj. Nic nie widzę. Wow! O, dobra. Jeszcze ewentualnie uda mi się zrobić jeden napój. O, za dużo was. Za dużo was.
I need assistance.
Sam jesteś sobie asystent. O, to już chyba się z tego nie wykaraskamy tak szybko. Unfortunately. Ech. No dobra, zrobimy przerwę w takim razie ja zrobię i do usłyszenia w następnym odcinku. Might and Magic 6.